Siema, witajcie, z tej strony Rafał. Dzisiaj gram sobie w taki Tycoon 3-playerowy, druga część z Krystianem i z Ogórkiem, taki mój widz. No, Krystian.
Siema.
Ej, co to jest za potka jakaś miłości? Pijemy.
Za lepszy czas.
Sus. Ogóreczek napisał sus.
Jak wy jesteście sus?
Pozdrawiam Ogóreczka. Jakby co.
Ej, ej, cześć, że miałem równo 20 tysięcy.
Uj, pozdrawiam Ogóreczka. Uuu. Siedźmy.
Pozdrowienia pali.
Pozdrawiam Ogóreczka! Bo dołączył do nas i uratował nas sytuację z Emilem w pierwszym części sobie zobaczcie. Emil chamsko się odłączył od nas. Bo nie chciało mu się grać.
Co to jest eliksir?
Baby! Ej, super, że jesteśmy Among Usami. Ej, patrz!
O co chodzi z tym eliksirem miłości?
Mam Dominusa, jak jestem Among Usem.
Ej, o co chodzi z tym eliksirem miłości?
Ja nie wiem. Jakby dla mnie nic nie robi. Usuńmy sobie tego Dominusa.
Czekaj chwilę.
Nie, nie usunęło mi czapki. Dominusa. <laughs> Jak ja wyglądam. Patrz sobie, kto to jest? Czy to jest Krystian czy Ogóreczek? To jest Krystian, dobra. Bo Ogóreczek jest tam daleko bardzo. Boże, widzowie, mam. Mam 20, równe 20 tysięcy. 4 razy dydnąłem, uwaga. A ile dydnął razy Krystian? 5. <laughs> Hahaha. Yellow. Nasz team, widzowie, razem dydnął 11 razy. Ogórek dydnął 2 razy. I ja dydnąłem 4 i Krystian najwięcej. O, uwaga, to jest ogóreczek. Tak, to jest ogóreczek. Ogóreczek cały czas się ruszy, tak jak ja. 18 tysięcy teraz dropper. Nie wierzę, mamy grabpak. W sensie, no wiecie. I bomba. Podłożę Krystianowi bombę. I Krystian się... A nie, nie ruszę się. Patrzcie, widzowie. <gasps> Dobra. Podłożymy Krystianowi bombę. Wybuchło go! <laughs> O kurde, bo bym prawie zginął. Dobra, grapple hook. Ale radar jest trochę lepszy. Nie, dobra. Weźmiemy ten grapak i to. Będziemy sprawdzać co jakiś czas. Uwaga. No. Dobra. Na razie nie mam nikogo. O, wysadzimy jeszcze raz. Hehehe. <laughs> I ruszyło Krystiana. <laughs>
Kto teraz zabija?
Dobra, leć. Uciekamy od Krystiana, widzowie.
No ale kto to był? Jezu.
To ja. To ja cię zabijałem. Taką bombą.
I że to ja niby jestem chamski.
Ty <laughs> zrobiłeś większe chamstwo na tamtym moim odcinku, bo ty...
No tak, ale potem ty mnie chciałeś jeszcze strollować.
Ale mi nie wyszło, a ci wyszło. <laughs> Ojejku, piernąłem i śmierdzi. <laughs>
A co miało ogórkami pachnieć?
Czemu mówisz ogórek, jak gra z nami widz o nazwie Ogórek?
<laughs> Nie wiem. Tak po prostu powiedziałem.
Boże, jaki piękny upgrader, zobacz, Krystian. Wow, świeci jak gwiazda. Boże, co ja... Widzowie, zobaczcie sobie. Obczaj sobie, Krystian, to na odcinku, na drugim odcinku, na drugiej części, powiedzmy czwarta minuta, albo no, wiesz, ten początek. Na pewno to nie jest dalej niż piąta minuta. Obczaj sobie to. <laughs> Jak ciebie nie było i cię zabijał. Udało mi się tylko dwa razy zabić ciebie.
No, a ja cię raz zabiłem. 2 za 1.
<laughs>
Zaraz ja wyjdę. Zaraz ja wyjdę.
O!
Zginąłeś? Co jest?
Nie.
Dobra, ja kupuję kolejny upgrader.
To jest jedna bomba.
No chyba nie będziesz taki obrażalski jak Emil. Ale w sumie Emil nie był obrażalski, nie obraził się.
Nie.
Bierzemy to. Grapple hook. Piękna rzecz.
A.
To, które może zabijać nawet swoich członków.
Czekaj, czekaj. Muszę to zrobić. Uważaj.
No nie! <laughs>
No powiedziałem, uważaj.
Ej, nie zrespiło mnie w tajkunie. Ej, co jest? Chodzę, latam. W sensie moja postać, patrz. Ha, ha, ha. O, a, bo to była dróżka.
Ale to nie.
Ta, dobra.
Twój widz się zrespił na środku.
No. Ja też. Uwaga, proszę. Dobra, jestem już w tajkunie. Się zrobić. A co ty chciałeś zrobić z tą bombą?
Bo twój widz napisał, że ma awka.
A. <laughs> O, ej, co tu się stało?
I gdzie jest twój widz? <laughs>
Nie ma widza mojego.
No, zginął w końcu.
Krystian męczy mojego widza.
Co?
Krystian męczyciel mojego widza.
Ty zabiłeś mnie. Ja zabiłem ciebie. Twój widz jeszcze nie zginął.
I co jest ten obraz? Chce się zemścić. Uważaj! Kurde. Ej, co ty napisałeś? To ja. What? A, dobra, do niego. Poczekaj, odsuń się. <laughs> Zginął. Dobra, ja biorę fioletowego Among Usa, a ty bierz różowego szybko.
Przecież
Nie będzie wiedział, który to Among.
nasze niki widział.
Szybko, szybko. Nie będzie. Nie. <laughs> Ej, gdzie on jest? On nie będzie. Patrz, nie widzi naszych ników. <laughs>
Twój widz to jest twój jedyny widz, który znajomych zaprosił.
Uwaga!
Jak to oglądasz ogórek, to przepraszam.
Przepraszamy.
Przepraszamy ogórek.
Czekajcie chwilę.
Przepraszamy ogórek.
Czekaj, Rafał, chwilę.
Okej.
Ale nie zabijaj mnie.
Dobra. Nie będę cię zabijał, idę po hajs.
Uważaj.
<laughs> I co, zginął? Poczekaj, zabijamy go. Kurde. O, i co jest? <laughs> O nie, on już się domyśli. <laughs>
Ej, no zabiłeś mnie.
Ej, ej, dobra, zobacz moje części Among Usa. Widz mnie zabił. Ty, podstawił bombę.
Zabiłeś mnie.
No, uj, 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 uj. Dobra, <laughs> dobra, idziemy do ogórka, bo on mnie zabił. No, co ty robisz? Ogórek się zachowuje jak dziad. Dawaj na ogórka, bo on mnie zabił. I ciebie też. Tak naprawdę to...
To on mnie teraz zabił?
Nie no, ja... Ale dawaj! Na ogórka! Ogórek, armia na ogórka! Uważaj.
Ej, to on jest tym czerwonym?
Tak.
No kurde, zabił mnie.
Kurde, ja biorę różowego.
To jest wojna.
Jak? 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 Jak?
Dobra, to teraz ja biorę różowego.
Jak? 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 Jak?
Rafał, ale ja mam ukryte auto.
Jak, widzowie? Dobra, trzeba mu wybuchnąć totalnie przed ryjem.
I ktoś do nas przyjechał.
Ja nie mam radaru, bo zginąłem.
Czerwony do nas przyjechał z głową Dominusa.
Aha. Double dropper.
Ej, chodź szybko do domu i weź sobie radar.
Ja biorę niebieskiego Amongusa.
Dobra, ale weź radar. Powiedz, kto to jest.
Dobra, już. A ty co? Ty co robisz?
No, ja jeżdżę z tym typem.
<laughs> Dobra. Dobra, uwaga, już patrzę, już patrzę. Radar, radar.
Tol. Dobra, mamy take. Uwaga, to jest jakiś... A dobra, jakiś... O nie!
Dawaj!
No nie wiem kto... A, to ty... Ej, nie widzę. Czekaj, ty jesteś sam.
On zginął.
<laughs>
To był ogóreczek.
O kurde. Patrz, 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 patrz. Kurde. Uwaga. <laughs> Dobra, lecimy. Lecimy na ogóreczka.
Ogórek ci zabrał kolor.
<laughs> To ty jesteś. <laughs>
Co mi się stało?
Ej. No, patrzcie.
Mam miniaturkę.
<laughs> Nie gadaj. O, dobra, uwaga. Rób miniaturkę sobie. <laughs>
Rafał.
Boże, jakie to jest piękne. Ej, ale musicie kupić drugi floor, bo ja... W sensie kolejny floor, bo ja nie mam tego. Ja nie mam już kupować te rzeczy.
Rafał, stań obok mnie.
No i co?
Dobra, to jesteś ty. Ej, a my mieliśmy na ogóreczek iść.
Ej, co jest?
<laughs> No coś ty kobiet, kurde.
Ej, co jest? Wyglądam jak... Weź... Ej, co jest? Jestem na górze. Ej, to chyba będzie ostatni floor.
Czemu to jest twój plecak? Czemu to jest twój plecak?
Gdzie?
Tu. Chodzę. Skaczę na nim.
Nie widzę. To może na odcinku twoim zobaczę. Tinder. Wysadzamy Tinder. I nie mam... Nie mogę do... Dobra, muszę się resetnąć.
Mamy czwartego flura.
Dobra, to ile idę kupować rzeczy za 20 tysięcy, prawie 30 tysięcy, bo mam 28 700.
Ja teraz mam rzeczy prawie same za 20 tysięcy.
No, te dropery też duże kosztowały.
Nie.
Dobra, to idziemy na ogóreczka. Dobra, grapple hook w ogóle z tego nie korzystam. Ale skorzystam sobie teraz po Among Usa. Cyk. Boże, jaki jestem leniwy, używam tylko grapple hook. Do każdego.
Ej, tutaj się coś buduje.
Co? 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 Ej, dobra, gdzie jest niebieski? O, jest! Są moje rzeczy. Boże, kony i wyroż za 15 tysięcy. Czego chcecie?
Którego chcecie? A dobra, on, dobra. Dawaj, nie, czarnego.
Ale co czarnego, co? Co?
No bo tutaj są skiny amongusowego. Black. Black. Dawaj Blacka. No wybierz to, ty nie wiesz, co to jest black? O, kupił czarnego. A.
Nie da się nim być, bo jesteś śmiertelny. Jestem czarnym. Jestem czarnym, ale tak naprawdę niebieskim.
No, a to skąd chcesz? Co tam masz
Czas stać się człowiekiem.
Ja jem placki. <laughs> Lubię placki. Ej, bo... Jak jesteś czarny, a prędzej niebieski? I co jest jakaś wrona? I co jest?
Gdzie ty jesteś?
Jestem na górze.
To jesteś ty. Nie, to jest ogóreczek na górze. Jesteś na dole.
<laughs> Spadłem na...
Ej, co ty jesteś obok White Creamy?
Jestem koło spawnu. W sensie rzeczy.
Zabiłem ogóreczek. Nie. Ogóreczek żyje. Ej, ogóreczek jest nieśmiertelny.
A co, próbujesz go zabić? <laughs>
No. No ale to chodź tu zobacz. O. Już zginął. Jeszcze tylko 12 tysięcy.
Masz pierwszą ścianę. A nie, nie. Pierwsza ściana kosztuje mało. Ogóreczek. Ogóreczek jest gotów do zemsty. O.
A myślisz, że to tylko zabiłeś?
Jest gotów do zemsty ciebie. Dobra, kolejny dropper na tym naszym największym floor.
Lecimy. Ja sobie lecę po całej mapie z radarem. Żeby widzieć, do których ludzi jadę. Więc widzowie, bierzemy radar. To radar. Ej, ale Emil źle zrobił.
Ej, to ty jesteś czarny.
Chamsko zrobił Emil. Że bez
I to ty jesteś czarny?
Nie, jestem niebieski.
To nie jesteś ty.
Ja lecę, mam oblecieć po całej mapie. O nie, przecież nie będę mógł widzieć radaru, bo wybuchnie mi to. No! Nie, bo zaraz wlecę w naszą barierę i zginę.
Ej, zrobiłem ogórkowi to samo, co tobie.
Czyli?
Czyli to, że on nie ma niektórych części ciała.
I co zrobiłeś ogórkowi?
Walnąłem go bombą, nie?
No.
Tak jak ty mnie i on teraz nie ma niektórych części ciała.
<laughs> A ty! Cicho, ja go zabijam, ja go zabijam. Awkuję, ja go zabijam. <laughs> Ogóreczek, jak to oglądasz, to sorry.
To dla beki.
<laughs> I co jest? Krystian ma 35 tysięcy hajsu do odebrania. Ale nie, to ogóreczek. O, na górze jest, na górze jest.
Nie ma go.
Był tutaj. A, bo to było <laughs> przed. O, już kupił białego.
No, pytałem się, czy to jesteś ty i on wtedy kupił białego.
Ej.
Co tu się dzieje?
Ej, swap potion! Ej, on musi kupić swap potion. Kurde, zginąłem. Ej, jak on kupi swap potion, to będziemy mogli się zmniejszać.
No to niech kupują.
I będziemy szybciej, ale on ma awka przecież.
No.
I będziemy tak zasuwać szybko. Jakby co, to widzowie, ja robię cały czas pod rząd te odcinki. Więc za bardzo nie wiem, co wy tam w komentarzach piszecie.
Ja też.
Dobra, bierzemy. Drugi floor jest najlepszy. Najlepsze rzeczy są tu. Bomba, która potrafi sojuszników zabić. Takie coś, czym można latać. I grapple hook, którego ani razu jeszcze nie użyłem. Może raz.
Ja nawet nie wiem, co to jest grappler. Znaczy, ja niego nie użyłem. Wiem, co to jest, ale ja go nie użyłem.
Dobra, ja czekam na swap potion, aż zrobi. Dobra, ja muszę go tam na środku zabić, żeby się zrespił od razu w bazie. Zobaczmy, czy ogóreczek w ogóle... O! I co jest? Ty się bijesz z nim?
Tak, ale to nie on.
Wiem, że to nie ogóreczek.
Jakiś kidos uciekł.
Lecimy do ogóreczka. O! Jest! Nie jest statkiem! Widzicie? Żyje. Ogóreczek żyje. Ogóreczek kup swap potion. Kup swap potion. Trzeba do niego napisać. Czekajcie. Pójdźcie już do niego. Kup.
Ogóreczek szedł do bazy.
No wiem. Kup. Swap. Swap. Potion. I co jest? Jakiś kidus napisał leave. Komend, że myślał, że to jest komenda leave. Leave. Kupił ogóreczek swap potion. Patrz, ile rzeczy kupuje. A wiem co.
To się nazywa gigachat.
Patrz. Patrz na to. Co to jest? O!
Co się dzieje?
Czekaj, gdzie ty jesteś? I co jest?
Na dole.
Chodź. A bo to nie jesteśmy. Patrz. No, stój.
Nie, bo mnie zabijesz.
Stój, nie zabiję cię. Naprawdę. No. No jak to? O, no właśnie to samo trzymam. Liczę się ciałami. Poczekaj. A może to trzeba być zwykłym. Aj, o!
Pamiętasz to?
O kurde! Ty, ale obyr. Nie, no Krystian, nie! Nie, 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 nie.
Nie, nie gadaj, że to są te spłuczki.
Nie, on mnie zabarierował tą. Jezu, mam 66 tysięcy. Dobra, już nie bawimy się tą bombą. Jedyne co wezmę, to tutaj to wezmę, to.
Ile ogór... O! O, to jest kozackie. To jest co to? Ogóreczkę sobie... Nie no! Nie!
Powiedz, żeby przyszedł tutaj do tego garażu, żeby wszedł przez te drzwi, bo tutaj ma rzeczy do kupienia.
Nie! Nie. Nie zdążyłem wziąć swap potion. Masz swap potion? To hajs się dalej zarabia. <laughs> Masz swap potion?
Nie mam.
Kurde. Ja mam tylko to...
Dziękuję wam, widzowie, za oglądanie drugiej części. Pa, pa.
No, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Życzę wam miłego dnia.